Cześć, tu Malina Cierzniewska-Skweres z malinowy excel kropka p l. Dzisiaj pokażę Wam, jak zaokrąglić liczbę do wymaganej wielokrotności. W moim przypadku będzie, to wielokrotnością będzie liczba dwadzieścia pięć, a zaokrąglone liczby to te w kolumnie A. E, użyję do tego funkcji zaokr do wielokr. W komórce B cztery wpisuję właśnie tą funkcję, czyli równa się zaokr do wielokr. Wybieram ją sobie z listy za pomocą strzałek, a żeby zatwierdzić, wcisnę tabulację. Funkcja ta ma dwa argumenty. Liczba, którą chcemy zaokrąglić, to w moim przypadku komórka A cztery. Wskazuję ją i po średniku wskazuję kolejny argument, czyli wielokrotność. W moim przypadku to liczba B jeden. Do dwudziestu pięciu będziemy zaokrąglać. Komórkę B jeden blokuję za pomocą klawisza F cztery, zamykam nawias i Enter. Żeby szybko skopiować, zachowując formatowanie komórek, e, zaznaczam zakres, do którego chcę skopiować daną formułę, wciskam klawisz F dwa i kontrol Enter. Wszystko. Jeżeli spodobał Ci się zaprezentowany przeze mnie trik, zapraszam po więcej na malinowy excel kropka p l.